W tym odcinku Roblox kradniemy samochody. Nie no. Ja mam na razie stówkę. Można tam wejść. Aha. <clears throat> Dobra. No. Nie. To się będziemy czekać, jak otworzy mu się garaż. Mhm. To jest lepsze. Dobra, zaraz jedziemy. Jest. Mam to. Dobra, mam to, mam to. To jest moje auto? Nie. Ej. Aha. Gdzie jest mój salon? A tam jest mój salon. Naprzeciwko był. Widzimy się, jak trochę widzowie, patrzcie, jakie mam auto, patrzcie, widzowie. Dobra, przyjmę to zaproszenie, patrzcie, widzowie, jakie auto mam. Mam unboxing. Że ten, patrzcie, jakie mam auto. 8K, 3 sekundy, 5 milionów warte. To, <clears throat> to i to. A wiecie czemu? Bo ukradłem. Tamten jest taki bogaty. I wiecie, co on chciał zrobić, jak ten? Jak już ta gra się włączyła, to on właśnie chciał ukraść mi to auto i kupował Robuxy, nie. Znowu. Znowu patrzcie, jaki chętny na auto, co mu ukradłem. Co moje auto już poszedł. Ej, nie widać go, ej. <clears throat> Wynocha. Po co ci tyle Robuxów kupować? Co? Nie. Nie, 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 nie. Nie. Oddawaj.
Wynocha. Nie, nie oddam. Nie oddam tego auta. Za dużo mi to auto drzewo zarabia. No, dobrze, poszedł mi stąd. Dlaczego ja tego nie brałem? Widzowie, oskamowałem go. No i zaraz pewnie się znowu będziemy widzieć, bo chcę stan największy być. Widzowie, gramy dalej. Już jestem, tych mamy. Tu wygląda mi naskradzione, ale dostaję ten hajs. Dobra. Dobra. Pokażcie, trzeba ukradnąć, no. Ale nie teraz. Dobra. Już jestem trochę, patrzę, mamy takie auto, takie. Tu nie widać, że dostaję pieniążki. Tu też nie, dostaję tu, tu, tu. Więc sprzedajemy auto. To. I to. Ile? Nie stać mi. Zbieramy tu widzowie na coś. Op. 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 Co ile ma sama? Trzeba mieć do dzieła pieniądze na takie samochody. Musimy jeden taki ukraść chociaż raz. Dobra. Kurde. Nie to. Zobaczymy, to będzie na tyle tego odcinka. Bo już wiem, że mi się i tak nie uda nic zrobić. Jeżeli popatrzymy, kto mi zabierze pierwsze auto.
Opa. No już bierz auto. A to on. Niech się bierze auto. O, to będzie coś, co ciekawe, będzie się wiecie.